Razie. Jest pan Łukasz Węgrzyn, bardzo proszę, a później pan Krzysztof Witkowski.
Dzień dobry, Węgrzyn Łukasz. Dziękuję za zaproszenie w ogóle panu premierowi, panu ministrowi. Ja reprezentuję Instytut Allerhanda z Krakowa, my badamy własność intelektualną. I trochę żałuję, że jest takiej mało debaty merytorycznej. Ja tu się bardzo przychylam do tego głosu ad vocem kancelaria Bird & Bird, chociaż się z nią nie do końca zgadzam, bo ja widzę pewne wątpliwości w regulacjach, jeśli chodzi o ACTA. Przede wszystkim tam jest penalizacja pewnych zachowań, czyli prawnokarne regulacje wobec znaków towarowych. To jest pewna nowość i wcześniej nie było w polskim prawie i na to trzeba zwrócić uwagę. I jest parę wyrażeń, które są nieostre. Co to jest zachowanie, działanie pirackie, albo co to jest handlowa skala, albo masowa skala. Ale to też jest do wyjaśnienia, tak? No jest ten słynny 27 ustęp 4, o którym mówił pan minister, ale on jest fakultatywny. No jest ten słynny paragraf, który mówi o tym, że nie mogę sobie teraz utrwalić filmu w kinie. Ale on też jest fakultatywny, więc co do takiej wstępnej analizy, którą myśmy przeprowadzili przez ostatnie 3 tygodnie w instytucie, to rzeczywiście jest tak, że trochę ten diabeł ma, ten strach ma wielkie oczy. Ja postaram się tą analizę jak najszybciej upublicznić. Tutaj nie ma pana posła Zalewskiego, więc ja mu ją dostarczę, bo narzekał na to, że takich analiz nie ma. Więc rzeczywiście chyba diabeł nie jest taki straszny, jakby się wydawało. I to jest tak tytułem podsumowania tych wątków merytorycznych sobie pozwolę. Natomiast druga rzecz jest taka. Ja pracowałem przez jakiś czas dla profesora Larry'ego Lessiga, to jest człowiek, który wymyślił Creative Commons. Potem pracowałem przez długi czas dla krwiożerczych korporacji, więc ja jestem jakby z dwóch stron barykady, żeby nie było wątpliwości, że próbuję reprezentować jakiś jeden konkretny interes. I mam wrażenie, że z ACTA stała się jedna kapitalna rzecz. Naprawdę kapitalna rzecz się stała z ACTA. Znaczy ACTA rozbudziła dyskusję w Polsce o własności intelektualnej. I to jest dyskusja, którą ja próbowałem pozdrawiam serdecznie Piotrka Wasilewskiego Instytutu, wzbudzić od kilku lat. Robiliśmy to na różnych frontach. Robiliśmy to z osobami obecnymi na tej sali, z panem ministrem między innymi. Pewnie będziemy to robić dalej. I ja mam jedno pytanie, wielką prośbę do pana, panie premierze. Bo pan jest premierem, pan jest prezesem, pan nie ma obowiązku wszystkiego wiedzieć, to jest naturalne. Natomiast pan musi mieć nosa. I mam wrażenie, że pan ma nosa. To jest takie moje osobiste zdanie, bo pan powiedział tu chyba 3 godziny temu, że to być może nie chodzi o ACTA, może chodzi o system własności intelektualnej w Polsce w ogóle. I prawdopodobnie tak jest. I ja mam wrażenie, ja sobie pozwolę powiedzieć tak, że niech mi pan premier obieca, bo ja pewnie takiej drugiej okazji nie będę miał, Na miłość boską nie zmarnujmy tej szansy, która jest teraz w Polsce, żebyśmy wreszcie zreformowali własność intelektualną w tym kraju. To jest kapitalna szansa na to. Cały kraj o tym mówi, chcieć czy nie chcieć, tak jest. Są zaangażowane w to kapitalne głowy. Ja na tej sali widziałem głowy, które są świetne, tak? Tam część z nich chyba nie wytrzymała już i musiała pójść, ale to są świetni prawnicy, to są świetni analitycy, którzy widzą więcej niż przepis, tak? To nie są biurkowcy, którzy się koncentrują na ustawie, to są ludzie, którzy myślą biznesowo, prospołecznie. Oni są do dyspozycji, trzeba ich tylko dobrze wykorzystać. I moja wielka prośba, to jest pytanie i prośba zarazem, żeby pan premier zrobił wszystko, naprawdę wszystko, żeby to wykorzystać. Bo to się może nie powtórzyć, tak? Że takie zainteresowanie IP, tą własnością intelektualną, może się drugi raz nie trafić. Więc jeżeli się trafiło teraz, to zróbmy to. I może być tak, że nasz kraj dzięki temu, tak, jakby przekujmy tą, nazwijmy to porażkę w sukces, tak, będzie tym pierwszym krajem, który tak zreformuje własność intelektualną, że inni będą patrzeć z zazdrosnym okiem. I ja, to jest mój gorący postulat i gorąca prośba i po prostu chciałem to bardzo wykorzystać, bo miałem wrażenie, że być może kolejna okazja face to face z premierem mi się nie zdarzy, więc czynię to niniejszym i jeszcze raz dziękuję za zaproszenie, bo czułem się wyróżniony i chciałem z niego skorzystać. Dziękuję bardzo.